Kurde. Napadało śniegu, było fajnie. Gorzej, jak teraz to wszystko topi się. Topi się śnieg. Powstaje błoto. Ło. No jeszcze jakieś rumple mnie tu stoją. O kurde, blada. Dobra. To stoi. Jak wygląda sytuacja z trzy sześć zero? A o tak jak będzie widać. Troszkę porozbierana kabina. Maskę trzeba zdjąć, by byłoby. Kurwa, jakie to lampa. <clears throat> Kurde, miałem kupić dzisiaj chemię, żeby to umyć silnik cały. To trzeba będzie wyciągnąć chemią, upierdzielić silnik jakąś. No przecież to załojone. Jak to się czepić i to malować, nie? No dobra, panie Jacku. Czy ta chłodnica krzywo stoi? Czy ja ślepy już? Zobaczymy zaraz, czy samochód podniesie łyżko do góry za tym złapie.
Coś się możemy posiłować. Zobaczymy, czy przedni napęd coś daje.
Krzycho podgrzewa wodę, żeby była cieplejsza w traktorze, żeby do chłodnicy wlać. Nie, bo trzeba dolać jeszcze te ze dwa litry, ze trzy. Już pan Jacek będzie musiał dzisiaj jechał, bo glancuje furmankę. Dobra. Myślałem, że kulik będzie dzisiaj jakiś, że to... Co to za kulik, panie? Nawet się traktor nie zakopie, to po co jechać? Jakby się ciągnik nie zakopał, to atrakcję zaraz, trzeba drugi. A to słabo. A tam czy drzewo przywrócę u sąsiada zaraz. Powinno się odczepić już.
Dobra. Która nie będę tu ściągał, to łyżce się nic nie stanie przy zimę, jak tu przyleży. I tak miałem kupować inną łyżkę, nie? Ciebie, Biedronce, kupiłem takie klucze. Może się przydadzą. Dobra, teraz tak, panie Jacku. Taki pierdolnik. <laughs> Otwornica. <laughs> Ciekawe, jak to będzie szło. Będzie trasowanie otworów. Dobra, panie, co się będziesz pan pierdzielił? Nie, zmierzmy ile to ma. W połowie tego. dwadzieścia cztery. No to dwanaście stąd. Będzie dziurka. dwanaście stąd, dwanaście stąd. O, i będzie luksus, panie. Już dwanaście jest tu. O. Hops. No, działać pan. Tylko tak bardziej. O. Tutaj abym walił dziurę. Pyk. Jedna i druga tak samo. Wiesz, jakby to było dobrze wiercić?
Jak?
Traktor na dachu gdzie postawić, przywrócić.
Trzeba by do Grześka dzwonić, on ma doświadczenie.
Ta. No. Wtedy było dobrze, panie Jacku. Myślę, jakie randewu się szykuje się na wieczór. Nie, Gieniek? No. <laughs> Dobra. Ogień. Aha. Wiercisz pan równo. Dobra. Jedna je. Oczywiście wiercę w okularach, żeby nie było. Jak ktoś ma brudny samochód, można tu podjechać tu.
E, dycha.
dziesięć złotych?
Ty, nie chcesz ci mówić furmanki?
dziesięć złotych bierz od mycia? Panie, czekaj pan. Zaraz wyjadę.
Plus dwa?
Drogo trochę, ale... Jeszcze pomyślę. Nie chcecie kluczów?
Ty, to chyba moje.
Twoje?
Z samochodu mi wypadły.
A, widzisz. Jakimś dziwnym trafem w traktorze się znalazły. Dobra, panie, czekaj pan. Czy to wiertarka ruszy taki kurwa duży karabin?
O kurwa,
Gdzie to dziury? Tu robić? W drzwiach? Gdzie będziesz pan te głośniki montował?
Tym tą ciotkę.
Panie Jacku.
Robię to cienka blacha, to wszystko pójdzie.
Dobra, gdzie to wiercić mu?
Tu.
Tu?
Jeszcze ci trochę wodą podlewać?
<laughs> Czekaj pan. Żeby tak przymoć takiego coś dać tu. Kurde, panie Jacku. Kurwa, mam genialny plan. To się da tam, w środku będzie chodziło. O tak, o widzisz pan. Już mi się to podobuje. Objaśniam, o co mi chodzi. O. Do szwagra, nie polewaj mi. Dosięgniesz tam to czy nie bardzo tutaj tak otrzymać?
Sięgnę.
Do miska, tylko żeby była przy suficie. O.
A.
Dobra?
No.
Jedziemy. Dobra, pójdź pan. O.
Nie, fardel dalej.
Do jutra będzie. Panie Jacku, kurwa, o, widziałeś? <laughs> Dobra, taki będzie maszyneria taka, panie Jacku?
Do jutra wywierci.
Dobra, jedziemy jeszcze raz. I panie Jacku, bo to... Kurwa, okulary mnie zaparywa, <laughs> nie widzę. Teraz, weź pan.
Te, no.
Tylko...
Bardziej to moim bokiem przyjdzie wiercić.
Jedziemy.
Dawaj.
Poszła?
Kurwa.
Kurwa, o, widziałeś?
Kabli nie
Ty, a drugiej strony są kable pewno, nie? Świateł.
Ale to ich nie poprzycimy.
O, kurde.
Ty, myślałem, że dłużej szło.
Ty, ja myślałem, że będzie gorzej, no. Ty, to teraz ty byś tam ty stąd wierci, ja będę trzymał, co?
Gdzieś mi ręka zrobiła.
Kur... Ty. Dobra. O, kurwa, dziura jak ta lala, panie. Trzeba iść, bo magnesem to zaraz wyzbierać wszystko. Dobra.
Szczerze powiedziawszy, to samo wiercenie to jakieś niecała minuta, żeby to wywalić, nie?
Nie spodziewałem się. A to co to? A, dobra, wiem.
No to z tego, nie? Trzy przerwy robiłem, żeby wysypać ten ten. Upiłki. Kurwa, ale moment poszło, panie. Dobra, ja bierzem się za drugę. Kurde. Dobra. Dobra, paniacku, jeszcze, jeszcze pasowałoby dzisiaj na radio zrobić takie dziury, nie?
A kupiłeś takie kwadratowe?
Kurwa, właśnie pomyślał ja. Albo po prostu kątem taka, żeby była.
No o, właśnie, prostokątne.
Za późno dzisiaj nie kupi.
Piło nie wytnie.
No nie wiem, kurwa. Tak, pokaż pan tutaj. Zobaczymy, czy te upiłki zbierze jakieś. E, nie ma. Ale patrz, ale tu się tak trochę... Liście jakie.
Trzech dachu nie było brudy.
No. Dobra. Tam kable jakie, panie! Nie, nie, nie zrobiło dziury gdzie? Czasem?
Do bomby.
Hops. Piłki wszystkie pozbieram z magnesem. Brzuch wytrę. Dobra. To radio też dzisiaj będzie wstawione. Patrzę, co krzy, Krzycho tam robi. Kurwa, obserwuję go. Dobra, idę <laughs> robić. Tylko co pan tam? Co to ma za szprej?
Taki tam do... Do kokpitu.
Ładnie rychocze.
jeden sześć.
szesnaście V. Pokaż pan, co tam siedzi. Diabeł jaki, czy co? A obudowa nie założona.
W domu.
<laughs> Nie, nie było czasu.
Umyłem ją ostatnio. Tak chodzi jeden sześć. Jakby ktoś się kiedyś zastanawiał, czy brać jeden sześć B M C. Jak najbardziej.
Weź przygazuj, jak to będzie klikotać. Jak na jeden sześć dobrze chodzi. Dobra, teraz tu rozmierzam, gdzie to radio wyciąć, w którym miejscu dziurę, otwór. No i wychodzi na to, że ta wycieraczka nie jest centralnie na środku. Stąd zmierzone dotąd, stąd dotąd wychodzi ta kreska, nie? Środek jest mniej więcej. No, czy zrobić tutaj, czy trochę przesunąć, żeby tak z wycieraczką się zgrywało. Dobra, przesunę może trochę. Te otwory ładnie się zrobiły. Tu będzie gorszy problem. Cztery otwory wywiercić. Ciekawe, czy wyżynarko pójdzie. Mam akurat metalo, do, met, do metalu te końcówki, nie?
Panie na oko. Dobra, tylko zrobimy jak jest teraz. Przesuniemy trochę w tę stronę, żeby nie było. Odrysuję sobie taki kwadracik. Kurwa, u góry nie odrysuję. Dobra. U góry. Inaczej, dobra. Hops. O, działałeś pan, już radio jest. Jeszcze tylko trzeba narysować, o, gałkę. Dwie gałki. O, kur. Już gra. Za dwa przyciski jakieś. Kur. No i tyle na dzisiaj roboty. Ciemno się już robi. Zaraz szwagier przyjeżdża. Trzeba się będzie odstresować na wieczór. Kiedyś po robocie to się dziury przewierci. Tutaj praktycznie plus już jest. Spod tego któregoś łącznika. Można sobie wziąć. Pan Jacek też już się na randkę umawia. O, już trzeba kilać robotę. Także o, pozdrawiam wszystkich i wszystkiego najlepszego. <laughs> Z okazji weekendu, który zaraz się kończy oczywiście. Tam Kieniek wlazł na ten, na turmie trochę przy, przydusza, żeby... No to co? Pozdrowionka, trzymajcie się, cześć! Ale Kieńka do góry podniesie, o, hops. Dobra. Chłop zabije cię jeszcze zaraz. Mówisz pan ostatki? Trzeba mieszać wapno. Zaraz będziesz szyby malować kubitą.
Jest za kierownicę.
Dawaj pan z tego szrota, tę maskę jeszcze zrzucim, tak?
Ja może go do tyłu trochę upłaknę.
Pójdzie to? Jak to biegi, panie Jacku, chodzą, piorun drzwi. O kurwa, ty, ale w kole jakieś luzy ma. Coś strzeliło.
No tak ma być chyba.
Tak?
Mieści się w granicach tolerancji.
Dobra, czekaj, jak, to, jak tu biegi chodzą?
Dobra, nie
Panie Jacku, tu brać, czy gdzie brać?
No.
Widziałeś? Kurde, czekaj. Dobra, kładź pan. Mhm. No tak to. Widziałeś?
Żeby do przodu podepnąć, bo jak się będzie siano rzucać, to żeby nie było łubu, dubu.
Dobra, dawaj.
Jak rzuciłem?
Ta. No, trzydziestki nie trzeba malować, panie. Jeszcze trochę. Kurwa, panie, czekaj. Patrz, tu obciążników z przodu. Może by za dwa wykręcił?
Ej, nie za dużo?
Też mi się tak zdaje.
Ciekawe, czy będę po trzydzieści pasować.